Już nie, nie zatrzyma mnie już. Będę tańczył przed twym tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama. Już nie, nie zatrzyma mnie już. Ziemia, którą mi dajesz, nie jest fikcją i bajką. Wolność, którą mam w Tobie, jest prawdziwa. Raz, dwa, trzy, hej! Będę tańczył przed twym tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama. Już nie, nie zatrzyma mnie już. Wszystkie mury na drodze muszą, muszą ustąpić, bo wiara góry przenosi, a ja wierzę Tobie, więc będę tańczył, hej! Będę tańczył przed twym tronem i oddam Tobie chwałę. I nic już nie zamknie mi ust. Żaden mur i żadna ściana, największa nawet tama. Już nie, nie zatrzyma mnie już.
Będę tańczył.
Dzięki.